Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym vlogu, w ten piękny deszczowy dzień, ale tym się nie przejmujemy, jest pięknie, to będzie dobry dzień. I na razie zbieramy się na szybciutko z Liamem, idziemy na zakupy. Do jednego sklepu chciałam podejść do HomeSense i stwierdziłam, że będę wymieniać garnki, bo mamy strasznie stare garnki, takie metalowe, wiecie. I stwierdziłam, że chciałabym je wymienić na jakieś fajniejsze, ładniejsze. No a mamy je, o Jezu, nie wiem, czy jeszcze nie w luto nie mieliśmy. Także sporo czasu. I stwierdziłam, że pojedynczo będę, nie chcę kupować zestawu, bo czaiłam, że taki zestaw był właśnie z tej firmy Tower, którą lubię. Takie białe i rose gold, ale mają strasznie złe opinie, że strasznie się ścierają, farbują się i tak dalej, także nie. Stwierdziłam, że zawsze są ładne garnki w HomeSense, takie na pojedyncze sztuki i po jednym będę, jak tylko, znaczy jaki mi się spodoba, tak sobie będę po jednym wymieniać, bo w sumie 4 garnki mam do wymienienia. I właśnie chciałam to patrzeć i może jakieś plastikowe pojemniki, bo to też staram się wymienić, bo mamy kilka fajnych, te moje wszystkie są, już sobie kupiłam kilka i uwielbiam, a używamy dzień w dzień do pracy na lunch, także Adam też potrzebuje i mamy niektóre już takie stare, że się nie wszystkie te, wiecie, boki domykają. Więc jak coś zobaczę fajnego, to może jeszcze jakiś pojemnik kupimy, no i tak zobaczymy. Tak się przejdziemy, bo niestety na spacer nie pójdziemy, bo jest paskudna pogoda. Także lecimy i zaraz do Was wrócę. Mam nadzieję, że coś mi się uda kupić. Wróciliśmy, misja zakończona. Mam co chciałam. Były ładne garnki, ale najbardziej mi spodobał się ten najmniejszy. Właśnie strasznie mi się podoba ten motyw taki ala drewna. I wiecie co, mamy 4 wielkości garnków i najbardziej korzystam z tego najmniejszego. Też tu mało właśnie gotujemy, a jak gotujemy to taką porcję, że taki garnek <laughs> wystarcza. Także skusiłam się na ten, kosztował 9,99, taki błękitny, właśnie z taką rączką, jest przepiękny. Liam schodzi z piłką na dół. Także garnek jest i mam również lunchbox. Bardzo mi się spodobał. Nawet fajny rozmiar. Szkoda, że nie było jeszcze większych, to bym wzięła jeszcze większy, bo czasami Adam ma taki bardzo duży lunch, jakieś coś takie objętościowe, jakieś duże wrap albo coś. Ale ten i tak jest większy niż niektóre, które mamy. Także jeden jakiś plastikowy wyleci, a będzie ten. Spodobał mi się bardzo, bo oczywiście tutaj można w mikrofali używać, tu jest, żeby sobie otworzyć, ale najbardziej mi się spodobało to, że, o Jezu, że to jest taka jedna część tej pokrywki, więc tutaj nic nie będzie, wiecie, woda wchodzić, żeby tam coś spleśniało czy coś, jak nie dosuszymy. Więc będzie bardzo łatwo to czyścić.
Fajny rozmiar i kosztował 4,99, także jestem bardzo zadowolona i będę w takim razie jeszcze polować. Może uda się kupić właśnie jeszcze jakieś inne rozmiary, bo jest strasznie ładny. I wiecie co kupiłam również Liamowi, bo kiedyś je widziałam i nie wiem dlaczego ich nie wzięłam i potem żałowałam. Ale na przykład lubię też, żeby Liam też miał ładne rzeczy, jak wiecie, już mówiłam, że ja lubię się otaczać ładnymi rzeczami i też, żeby mój synek miał ładne rzeczy. Także jeżeli coś potrzebuję gdzieś po coś, to ja staram się, żeby to nie było takie byle jakie, tylko żeby to było takie, wiecie, fajne. I tak na przykład potrzebowali torbę na WF w szkole, na ubrania, żeby się przebierali, to oczywiście nie będę miała jakiś byle jaką torbę czy reklamówkę, bo niektóre dzieci przynoszą na przykład w reklamówce z Tesco. Ja chcę też, żeby miał ładne, także mu zamówiłam. Czekajcie, pokażę wam. No, zamówiłam mu na eBay za chyba 5 funtów torbę z imieniem pod kolor, wiecie, szkoły, bo taki ma kolor torby do szkoły, więc wiecie, dla mnie, ja lubię, żeby on też miał ładne rzeczy, nie tylko mama. I właśnie były takie lunchboxy, bo oni w szkole noszą taki duży, Liam śpiewa piosenki świąteczne, sorry. Mają taki duży lunchbox, wiecie, butelkę na wodę. I kiedyś takie właśnie zobaczyłam malutkie lunchboxy. I właśnie on często ma jakieś owoce do szkoły, więc mamy takie małe, wiecie, takie białe. Ale ten jest taki fajny, on jeszcze lubi dinozaury, to kosztowało tylko 3,99. A to nie jest tylko jeden, tylko jeszcze w środku jest drugi z dinozaurem, a w środku ten jest pomarańczowy, a w środku jest jeszcze trzeci różowy. Także będzie miał w zależności co bierze, bo czasami bierze truskawki, czasami trochę winogron, trochę jakieś ciasteczka, jakieś herbatniki czy coś. Także super, będzie miał takie ładne teraz. Także udane zakupy, do tego skoczyliśmy do Maka. Mama wzięła kawę, a Liam zjadł lody, bo Liam kocha lody z McDonalda. Mimo że jest zima, my jemy lody cały rok, także spoko. A ja teraz, wiecie, każda kaloria się liczy, ale ta kawa jest warta każdej kalorii. A dzisiaj się biorę w ogóle do sprzątania czego? Do organizowania rzeczy z naszego tego, tej naszej sofy. Muszę wyciągnąć wszystko z tych szuflad i zorganizować to gdzieś na górze, tam gdzie mamy boiler, ja tam mam ręczniki, jakieś tam serwetki, jakieś takie rzeczy. I muszę tam pomieścić wszystko stąd, czyli pościele nasze i koce, bo myślę, że bo mamy tutaj również zapasową pościel dla gości. Także ona się już nie zmieści tam i myślę kupić jakiś wielki pojemnik taki plastikowy, może do biedna, musimy podjechać.
I schować, wiecie, pod łóżko Liama, tam gdzie są te schowki, bo on się tam nie bawi, także wykorzystam tą przestrzeń i tam sobie schowam pościel, ale resztę muszę pokłaść pod właśnie tam, gdzie mamy boiler, ponieważ kupiliśmy sofę. Zbieraliśmy się długo na to, bo ta sofa jest ok, ale się trochę rozwaliła i nie da się na niej spać. Także ona jest super jako sofa, ale nie jako łóżko już. A ponieważ przyjeżdżają do nas goście, moja siostra już ma bilety, także z mężem przyjeżdżają do nas na początku kwietnia. Muszą na czymś spać. I to jest czas w takim razie kupić, wiecie, sofa bed. I znaleźliśmy fajny, mam nadzieję, że będzie fajne. I przyjdzie jakoś w połowie tygodnia, także ja posprzątam w tym, bo trzeba będzie rozłożyć tą sofę i no ona się tu już niczego nie daje, no, ale ona jest z nami prawie tyle, co tutaj mieszkamy, więc myślę, że z 8 lat ma. To i tak dużo przeżyła, ale niestety już się tak zepsuliśmy, że tam się, tam wiecie, te metalowe, te, no tam w środku się połamały troszkę, same się połamały oczywiście, że się już po prostu tego nie da za bardzo naprawić. No i jest troszkę już zniszczona, pobijana, wiecie jak to jest, jak się ma małe dziecko. <laughs> Także idę to ogarnąć i będzie już gotowe, jak przyjdzie sofa. Przyszłam wam jeszcze pokazać zamówienie właśnie z Lush. Kupiłam na wyprzedażach świątecznych, znaczy wyprzedaże produktów świątecznych. Nawet nie wiedziałam, że takie robią. Od Sylwii się dowiedziałam, od Sylwii jest Królowej Maseczek. Sylwia nic nie dostała całego zamówienia. Chyba coś nie policzyli, ile mają zestawów, może mi się zniszczyło i podobno dużo osób nie dostało. Ja na szczęście dostałam wszystko i też jeszcze gratisik. Także cieszę się, że wszystko dotarło. Zamówiłam jedną dużą, jedną taką, no średnią bym powiedziała, bo duże to nie jest duże. Jedną średnią taką, taki zestaw w takim opakowaniu ślicznym przyszedł. Oni w ogóle super wszystko pakują, jest taki idealny prezent, pomysł na prezent, bo to można kupić taki pięknie już zapakowany. Ja tam wszystko już wsadzone, bo tam miałam jeszcze taki mały właśnie, który był zapakowany jak taki prezencik i kulę dla Liama. Ale kocham, kocham ich produkty. No niestety są drogie, więc raz na jakiś czas sobie na coś pozwalam. A tu były spore wyprzedaże, bo 50% wszystkiego było, na wszystko było, także zaszalałam troszeczkę. Ale kocham. To jest taka mega bardziej pachnąca wersja Fluff, więc ja, która kocha takie zapachy mega słodziutkie, to jest idealne dla mnie. I tak, w tym zestawie większym to był, kupiłam zestaw właśnie ten Ten różowy taki z Snow Fairy żelem, który miałam. Kocham, po prostu kocham ten zapach i właśnie taki zestaw był. Także mam kolejny żelik, uwielbiam ten zapach, po prostu Jezu, jak to gdybyście tylko mogli poczuć ten zapach. Strasznie mi przykro, że nie ma w Polsce, ale wiecie co w ogóle, jak przyszło mi to zamówienie, ja zamawiałam je jako gość, nie mam tam jakiegoś konta założonego, no i nazwisko mam angielskie, tylko imię, po imieniu można stwierdzić, że nie Angielka. I wszystko przyszło mi po polsku. Wszystkie opisy i to jak opakowania mają, że oni nie zawijają w nic, te kule tak luzem były, bo oni mają takie jakby, one chyba też są do recyklingu, takie chrupki. I wszystko to było opisane po polsku, więc nie wiem skąd wiedzieli. No, ale taki żelik był. Balsam jest taki mega różowy i w ogóle w Lushu jest tak, że jeżeli przyniesiecie 5 takich czarnych tych pudełeczek, to dostaniecie maseczkę za darmo. Także ja mam maseczkę, mam to i jeszcze jeden produkt, więc już mam 3. Więc bardzo fajnie też wykorzystują ponownie te opakowania. I w tym zestawie jeszcze była kula. Taka piękna, świąteczna. Jezu, jak to pachnie, jak cukiereczki. Nie spadnij, proszę cię. I jeszcze w tym zestawie był bar, to się chyba nazywa Buff Bar. Taki duży i tego chyba nigdy nie miałam. Ja chyba zawsze kupowałam kulę. To ma dawać dużo piany, także wypróbujemy. Myślę, że może na dwie kąpiele nawet, bo to jest takie mega wielkie. To był pierwszy zestaw i w ogóle dostałam gratis. Myślałam, że się pomyli czy coś, ale Sylwia dostała dwa takie, bo ona zamówiła bardzo dużo. Także widać, dokładali, może mieli ich dużo. Dostałam jeszcze jeden ten żelik. Jeden zostawię, jak moja siostra to przyjedzie, to wsadzę wtedy pod prysznic, żeby mogli sobie spróbować, bo tak pięknie pachnie. Drugi ten mały zestaw miał Sweet White Orange Hand Balm, czyli krem do rąk, pomarańczowy, zrobiony przez Mata. Kremów do rąk też nikt nie miał. Ja, przepięknie pomarańczą. I taki widać gęsty będzie, bardzo fajnie, cieszę się. Także krem do rąk i to zawsze chciałam kupić, to jest mydełko w kształcie takiego prezentu. Więc takie będziemy mieli niedługo mydełko. I kupiłam jeszcze i żałuję, że kupiłam jeden, kupiłam kulę do kąpieli dla Liama. Bo tak, ten różowy zestaw normalnie kosztuje 27 funtów, a ja zapłaciłam 13,50. A ten mały, ten krem i mydełko kosztowały 14, a ja zapłaciłam 7. I kula do kąpieli, taki smok.
Takimi kryształkami. Przepiękny. Normalnie kosztowała 3,50? 3,50, a ja zapłaciłam funt 75. Tylko mogłam zamówić więcej. Ale super, więc dzisiaj mu dam do kąpieli, będzie się cieszył. Ciekawe, jak będzie wyglądać. Więc takie zamówienie z Lusha miałam, po prostu rewelacja. A w ogóle jak tu jestem, to właśnie muszę Wam pokazać dwie fajne rzeczy z Fluffa. Dzisiaj będzie dużo na temat kosmetyków. Mam dwie nowości, których nigdy wcześniej nie miałam i kolejne, które się okazują po prostu hitem. Pierwsza to jest mus do twarzy. Tu jest malinowy, malina chyba i migdał, tak? Bo to opakowanie, bo nie wiem opakowanie. Super, prawdziwy mus. Tak pięknie pachnie i taka super konsystencja i tak fajnie myje, że już się w nim zakochałam, więc będę zastanawiać się, czy są inne, to jak coś to sobie spróbuję kupić jakieś inne. Mam nadzieję, że tutaj będą mieli dostępne. Jezu, jak to pachnie. No to są jak po prostu desery do twarzy. Muszę Wam powiedzieć, że super mi idzie pielęgnacja. W ogóle tego nie zaniedbuję od nowego roku. Codziennie masaże, te wszystkie serum, mleczka, to wszystko nakładam. Nie pozwalam sobie na takie lenistwo, że a, nie chce mi się, dobra, jutro. Więc jestem mega z tego zadowolona, więc też pomaga to, że mam fajne kosmetyki i z przyjemnością to robię. I druga rzecz, wiecie, że ja kocham peelingi i wszystkie, ogólnie wszystkie się dla mnie sprawdzają, wszystkie są ok, ale to, co oni tu wymyślili, to jest jakiś sztos. I to jest ta seria właśnie świąteczna i teraz się zastanawiam, czy oni mają jakąś serię normalną właśnie taką, bo wiem, że mają peelingi takie w torebkach, takie, wiecie, kawowe chyba one są. I to jest właśnie z tej serii też Christmas Cookie, peeling do ciała, tylko to jest wygładzający peeling w formie piankowego musu. I to jest dokładnie tak bym to opisała. Piankowy mus. To, Jezu, ach, ten zapach. Normalnie nisko wziąć łyżkę i zjeść. Daję słowo, że mogłam to zjeść teraz. Wygląda jak deser. To jest taka mega pianka, musowa pianka i bardzo fajny peeling. On jest bardzo dobrze taki złuszczający. Złuszczający, no. Nigdy takiego peelingu jeszcze nie miałam i on jest genialny. Mam nadzieję, że robią coś innego, znaczy w takich normalnych seriach, bo nie mam tych produktów tyle, a u nas też mały, mały dostęp jest. Mam nadzieję, że już niedługo będzie można zamawiać z Polski z jakimś okej, wiecie, kosztem dostawy, bo to jest po prostu rewelacja. Jestem absolutnie zakochana w tym produkcie i będę płakać, jak mi się skończy. Mimo że mam 500 tysięcy peelingów po prostu, ale ten był najlepszy. Naprawdę, no Poszli po bandzie. <laughs> Także takie moje nowości. Trochę mam tych kosmetyków, ale się tak cieszę, bo ja uwielbiam je używać i sprawia mi to przyjemność i chodzę pachnąca i piękna. A ta mgiełka to bym normalnie ją używała, mogę ją używać jako spray, jako, wiecie, perfumy takie na co dzień, żeby tak pachnieć. I Liam, myślę, że teraz w ogóle nie będę już kupować nic Liamowi do jakiejś pielęgnacji, tylko po prostu moje balsamy będzie też sobie używał, jak są z Fluffa, bo on nie chce swojego, on chce fluff, mamy i kremuje sobie wiecznie tu, wiecie, rączki, brzuszek i tak dalej. Także spray pachnie cudownie, nie ma to jak zasnąć po prostu otulona takim zapachem cudownym. Rewelacja. Jezu, już się robi ciemno, niestety. Dobra, ja biorę się dalej za organizację, bo posprzątałam to, co miałam w tym schowku, ale teraz muszę jeszcze przynieść wszystko z dołu, także życzę mi powodzenia. No, widzimy się za chwilę, pokażę Wam, jak skończę. Skończone, jestem zadowolona z efektu. Adam jak zobaczył, powiedział wow, bo mieliśmy tutaj takie <laughs> bajce. Także na tej półce są ręczniki i kuchenne ściereczki, tam rękawiczki, czyli coś, co używamy cały czas. Na górze jest, sorry, już jest ciemno. Na górze mamy pościel i zapasowe story, zasłony. I tutaj właśnie prześcieradła, tam są te. Bo tutaj mamy właśnie taki boiler i tu mam koce zapasowe, a tam w ogóle jest Liama, jak się nazywa, namiot na lato spakowany, także on wyjdzie w lecie. Ale tu mam zapasowe koce i jest super, czyściutko zorganizowane. Musimy dokupić jeszcze pościel Liamowi, bo właśnie mu zmieniliśmy na taką, wiecie, pojedynczą dla dorosłego. I na razie ma jedną pościel, musimy kupić jakąś fajną drugą. Także tak to się prezentuje. Jestem bardzo zadowolona z efektu, bo było bardzo, bardzo, bardzo duży bałagan po prostu. <laughs> A w ogóle dajcie znać, czy u Was w domu też jest tyle kocy, bo my mamy właśnie te, mamy jeden na łóżku, jeden na łóżku Liama i dwa pod stołem w salonie, jak wiecie, oglądamy film, żeby się można przykryć. I właśnie kiedyś byliśmy u znajomej, tak z ludźmi z pracy się spotkaliśmy u tej Sylwii właśnie w domu i siedzieliśmy na zewnątrz, zrobiło się chłodno i przyniosła koc dla każdego. I jeden właśnie Anglik był w szoku, ile mamy kocy w domu. Okazało się, że wszyscy w sumie tyle mamy. Myślę, że na takie sytuacje właśnie, <laughs> ale dajcie znać, czy u Was też jest tyle. Jakoś tak się uzbierał, bo to jest coś, co się nie wyrzuca, jeżeli nie jest zniszczone, wiecie, z jakiegoś powodu się nie zniszczy, to się po prostu nie wyrzuca. No ja się już będę z Wami żegnać, ponieważ czeka mnie jeszcze oczywiście randka z żelazkiem, jak mogło być inaczej. I trening, dzisiaj mam trening, Liam bardzo mnie pilnuje. Muszę powiedzieć, że mam bardzo dobrą motywację, bo dzięki Adamowi mam motywację trzymać dietę.
A dzięki Liamowi trenować, bo mi się codziennie pyta, za ile trening będzie, bo Asia na mnie czeka. Zapytał się, jak ma na imię, dziewczyna z którą ćwiczę i teraz mówi, że Asia na mnie czeka, więc musimy iść ćwiczyć, on ćwiczy ze mną. Także przede mną jeszcze długi trening, a jeszcze muszę znaleźć czas wieczorkiem na książkę, bo staram się codziennie czytać, więc, a mam kilka książek, <laughs> które czytam teraz, więc mam nadzieję, że troszkę relaksiku na koniec dnia będzie. Bardzo kochani dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa!